Kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki zapowiedział stanowczo, że pozwie Onet oraz dziennikarzy Andrzeja Stankiewicza oraz Jacka Harłukowicza, a także wniesie przeciwko nim prywatny akt oskarżenia za opublikowanie artykułu, z którego wynika, że uczestniczył w procederze sprowadzania prostytutek dla gości Grand Hotelu w Sopocie, gdy pracował tam jako ochroniarz. Tak twierdzą jego ówcześni koledzy z ochrony, z którymi miał rozmawiać właśnie Onet. Hej, tu Mariusz z przyszłości, jak widzicie, bardzo świetlanej. Więc chciałem tylko zaznaczyć, że kiedy ten materiał powstawał, to w zasadzie pod koniec jego nagrywania gruchnęła też wiadomość o tym, że pozew został złożony jednak przez kandydata Karola Nawrockiego do Sądu Okręgowego w Warszawie, z tym, że nie w tym trybie wyborczym, a w zwykłym trybie. Ja kompletnie nie rozumiem, o co tutaj chodzi, poza tym, że to jest w zasadzie już teraz tylko P R-owa zagrywka, bo skoro byli w stanie napisać pozew o ochronę dóbr osobistych, już pominę ten cały akt oskarżenia, bo to do innego sądu w ogóle idzie, to idzie do sądu rejonowego, ale jeżeli oni byli w stanie napisać pozew w tak krótkim czasie, to ja nie rozumiem, jaka przeszkoda stała na drodze do tego, żeby jakby sprawę puścić w trybie wyborczym. Jeżeli byli w stanie to zrobić, ja tutaj jakby minutą ciszy chciałbym uczcić tych wszystkich poległych adwokatów i aplikantów adwokackich z kancelarii, która pisała to wiekopomne dzieło, którzy no, w niecałe dwadzieścia cztery godziny coś tam musieli wymyślić i no i to się stało. Natomiast miejcie na uwadze, że dalsza część materiału, powiedzmy, w pewnych miejscach może być świadczyć o tym, że ja no nie wiem jeszcze, że ten pozew został złożony, ale generalnie cały wydźwięk tutaj wszystko pozostaje aktualne. Poza tym, że chyba zbyt duży kredyt zaufania dałem sztabowi, czy też stronie Karola Nawrockiego w zakresie tego, że no, są rozsądne powody do tego, żeby jednak nie wikłać się w tryb wyborczy, tylko żeby załatwić to na spokojnie, to trzeba usiąść, to trzeba przemyśleć, to trzeba coś fajnego napisać, tu trzeba się zapoznać z argumentami, trzeba zebrać materiały. Przynajmniej mi się tak zawsze wydawało. Ale oni to zrobili w dwadzieścia cztery godziny i złożyli pozew, który zostanie rozpoznany za trzy lata. No więc wy oglądajcie dalej, a ja tutaj sobie posiedzę i poczekam na ułaskawienie prezydenta. Od jakiegoś czasu krążyły plotki na temat Karola Nawrockiego odnośnie jego mało chlubnej przeszłości w czasie, kiedy mieszkał w Trójmieście. I tutaj nawet premier Donald Tusk w wywiadzie z Piotrem Kraśko wskazał, w zasadzie frontalnie zaatakował kandydata.
Będą kolejne zaskoczenia. Kolejne i kolejne informacje.
Ale co pan ma na myśli? Informacje, które się pojawią?
Tak, które, które będą pokazywały Na czym polega ta stawka?
O Karolu Nawrockim?
My mamy pierwszy raz w historii Polski sytuację, w której na urząd prezydenta kandyduje, kandyduje człowiek, który nie ukrywa, bo nie jest w stanie ukryć bezpośrednich związków z światem przestępczym.
Że ma związki z świadkiem przestępczym trumiejskim, tego typu rzeczy. I tutaj, abstrahując od kwestii kawalerki czy ustawek kibolskich, no, wyglądało na to, że to jeszcze nie koniec, że coś tam jeszcze wypłynie i zastanawiałem się, kiedy będzie ten najlepszy moment, kiedy to wszystko gruchnie. Tak miałem po prostu wrażenie, że ta amunicja jeszcze się nie skończyła i oto dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego piątego Onet wrzuca swój artykuł, a raczej wrzuca artykuł Andrzeja Stankiewicza i Jacka Harłukowicza, którym bez większego owijania w bawełnę zarzuca się Nawrockiemu czerpanie korzyści majątkowych z nierządu. Jest to oczywiście zarzut bardzo poważny. Jest to zarzut, który w sensie takim no, moralnym dyskwalifikuje kandydata, który ubiega się o stanowisko prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Myślę, że to nie jest kontrowersyjna opinia. Jeżeli te doniesienia się potwierdzą albo jeżeli po prostu są prawdziwe, to wydaje mi się, że nikt nie chciałby, żeby pierwszym obywatelem R P, osobą, która reprezentuje nas na arenie międzynarodowej, była osoba z taką przeszłością. Moment opublikowania tego artykułu jest dosyć specyficzny. Mamy finał kampanii prezydenckiej i tutaj nasi kandydaci Trzaskowski i Nawrocki idą, nazwijmy to, łeb w łeb, każdy głos się liczy, a tego typu rewelacje na temat Karola Nawrockiego mogą mieć duży wpływ na jego ostateczny wynik wyborczy. Stąd nie dziwi mnie, że pojawiają się głosy właśnie w szczególności ze strony sympatyków, czy z tego, ze strony jego obozu politycznego, że to ustawka, czy też polityczne zlecenie. Tutaj nawet sam kandydat nie przebierał w słowach i nazwał to polityczną prostytucją, sugerując, że dziennikarze Onetu napisali ten artykuł właśnie na polityczne zamówienie, względnie kierując się jakimiś sympatiami politycznymi. Dziennikarze Onetu zdają się za bardzo nie przejmować tymi groźbami ze strony Karola Nawrockiego, spokojnie się temu przysłuchują, a wręcz wyzywająco zachęcają kandydata do tego, żeby ich pozwał i to pozwał w trybie wyborczym, tak żeby szybko okazało się, co jest prawdą, a co nie jest prawdą. I tutaj oczywiście żadnych przypadków nie ma.
Gość hotelowy szukał jakiegoś, jakiejś zabawy, jakiegoś klubu nocnego albo wprost prostytutki i mówił o tym ochroniarzowi, to on miał dawać znać albo Nawrockiemu, albo jeszcze jednemu człowiekowi, którego znamy, panie Karolu. Jakby pan chciał od nas pozwać, to my wiemy, kto był tym drugim człowiekiem i wiemy, gdzie jest i wiemy, jak go wezwać na świadka w razie czego.
Pański kolega wciąż.
Ale ja już chyba wiem, dlaczego dziennikarze Onetu są tacy spokojni, dlaczego nie martwią się o wynik tej sprawy i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy.
Bycie anonimowym w tekście i zadeklarowanie, że się wystąpi przed sądem, to jest takie rozwiązanie, które pokazuje, że dla nich, kiedy chodzi do rozstrzygania sprawy prawnie, kiedy, kiedy trzeba złożyć zeznania pod odpowiedzialnością karną za składanie sprawo-, fałszywych zeznań przed sądem, to oni są gotowi to zrobić. I to jest niesłychanie silna deklaracja, która no dla mnie jako dziennikarza to jest w sumie ważniejsze, że ja kogoś takiego mam w, anonimowo w tekście, a pod nazwiskiem przed sądem, niż odwrotnie. To znaczy ja bym w sytuacji, kiedy ktoś pod nazwiskiem się wypowiada w tekście, a nie chce wystąpić przed sądem, jest dla mnie nie do przyjęcia. To jest wszystko, co można było w tych realiach, przy tym napięciu politycznym, przy tak kontrowersyjnym temacie osiągnąć.
Artykuły te opierają się na zeznaniach dwóch osób, a raczej relacjach dwóch osób, które zgodziły się i podpisały oświadczenia Onetowi, że w razie czego, gdyby doszło do sporu sądowego, to będą zeznawać jako świadkowie i potwierdzą swoje słowa przed sądem. Nie chcą teraz pod nazwiskiem występować, ale przed sądem jak najbardziej to zrobią. No i wiadomo, że zeznania świadków zawsze podlegają ocenie przez sąd. Tak? Sąd uznaje je za wiarygodne bądź niewiarygodne. Sąd posłucha jednego i drugiego, posłucha, czy tam nie ma jakichś sprzeczności wewnętrznych, czy nie są to jakieś oderwane od rzeczywistości projekcje, sprawdzi, czy na przykład zeznania obu tych panów się też nie wykluczają, sprawdzi, czy to jest w ogóle możliwe, żeby oni mieli jakieś, jakąś styczność z panem Karolem Nawrockim i wtedy oceni, czy te zeznania są wiarygodne. Ale trzeba też pamiętać, że ci dziennikarze, właśnie Andrzej Stankiewicz i Jacek Arłukowicz, całe to śledztwo, przynajmniej według swoich twierdzeń, prowadzili już od kilku miesięcy wstecz. Więc to nie jest tak, że to jest news z wczoraj, że ktoś do kogoś zadzwonił i Onet postanowił szybko kolportować taką informację, prawda, wzbudzić sensację, skandal na podstawie takich no, miałkich dowodów.
Drodzy Państwo, jestem dziennikarzem politycznym. Mnie nie bawi zajmowanie się półświatkiem Trójmiasta. Natomiast jesteśmy postawieni w takiej sytuacji, że największa partia polska, bo PiS jest największą partią, wygrało wybory formalnie, nie rządzi, ale wygrało. Wystawia jako kandydata na prezydenta człowieka, co do którego, a ja zajmuję się jakby prześwietlaniem jego życiorysu od wielu miesięcy, wszystko, co o nim słyszałem, okazuje się prawdą. Te ustawki, o których Mentzen powiedział na... Yy, czy po...
Na spotkaniu środowym z nim wcześniej dużo, prawda?
Myśmy o tym słyszeli wiele miesięcy temu, że są nagrania z tych ustawek.
Mhm.
Cały ten proces dochodzenia do tych osób, ale też różnych ustaleń, dowody bezpośrednie, pośrednie, to, czy one się wykluczają, czy się krzyżują, czy się potwierdzają, to wszystko będzie brane pod uwagę przez sąd przy ocenie tego, czy doszło do naruszenia dóbr osobistych, czy też doszło do zniesławienia. Artykuł dwunasty prawa prasowego nakłada z jednej strony szczególne obowiązki na dziennikarza przy wykonywaniu swojej pracy, właśnie przy tworzeniu materiałów prasowych. Ale jednocześnie ten sam artykuł jest też niejako tarczą przed odpowiedzialnością za sytuację, w której okaże się, że no, nie do końca prawdziwe były doniesienia zawarte w tym, powiedzmy, spornym materiale prasowym. Chodzi generalnie o to, że jeżeli Karol Nawrocki w tym wypadku pokazałby, że to nie jest prawda, to nie oznacza jednocześnie i od razu, że Onet czy też autorzy artykułu poniosą odpowiedzialność. Bezprawność tych zarzutów uchyla właśnie to, że jeżeli dziennikarze wykażą, że zrobili wszystko, co w swojej mocy, korzystali z każdych możliwych środków, żeby tylko sprawdzić wiarygodność na przykład tych dwóch świadków, ale też podparli się różnymi innymi dowodami, różnymi innymi materiałami, ustaleniami. Jeżeli okaże się, tak jak twierdzą na przykład właśnie Andrzej Stankiewicz i Jacek Harłukowicz, że wiele miesięcy poświęcili na pracę nad tym artykułem i to nie była jakaś, prawda, tania sensacja rzucona na szybko, bez przygotowania, na podstawie miałkich dowodów. Jeżeli pokażą, że faktycznie się przyłożyli, a przecież to nie są żółtodzioby, to są stare wygi, to, to tak naprawdę tutaj autorzy tego artykułu to są to takie największe chyba działa Onetu, jeżeli chodzi o materiały polityczne.
Takie kulisy może, że no z Andrzejem Stankiewiczem uznaliśmy, że sprawa jest na tyle poważna, że potrzebujemy czegoś więcej niż anonimowi, niż anonimowi świadkowie. Dlatego nasz tekst napisaliśmy w oparciu o relacje osób, które wprawdzie zastrzegły, że nie chcą w naszym tekście wystąpić pod nazwiskiem. Natomiast mamy ich pisemne oświadczenia. Zostały przez nas te osoby poinstruowane, że może dojść do takiej sytuacji, że sztab Karola Nawrockiego, czy on sam będzie chciał nas pozwać, będzie chciał dochodzić swoich praw, czy zaprzeczać tezom zawartym w artykule przed sądem. Przysługuje mu jako kandydatowi na prezydenta tryb przyspieszony dwudziestoczterogodzinny i te osoby, mając taką świadomość, zgodziły się na podpisanie oświadczeń i są gotowe powtórzyć wszystko to, o czym rozmawialiśmy ewentualnie przed sądem.
No to w tej sytuacji sąd może powiedzieć, że okej, było naruszenie dóbr osobistych, było nawet zniesławienie, w tym sensie, że te podniesione zarzuty w tym artykule, te doniesienia o tym, że właśnie Karol Nawrocki miał się parać takim, a nie innym zajęciem zarobkowym, no to w tej sytuacji ta bezprawność jest uchylona. I w tej sytuacji dziennikarze czy też Onet nie odpowiadają za naruszenie. Oczywiście Karol Nawrocki w ten sposób oczyszcza swoje dobre imię, natomiast Odpowiedzialności po stronie redakcji, czy też po stronie dziennikarzy nie będzie. Ani finansowej, ani karnej, ani żadnej innej. Z jednej strony Karol Nawrocki musi tylko pokazać, że to, co zostało powiedziane w tym materiale, a to wydaje się oczywiste, narusza jego dobre imię, są to zarzuty poniżające go, podrywające zaufanie do niego jako osoby pełniącej funkcję publiczną, podrywające zaufanie do osoby jako do kandydata, który chce sprawować urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To się wydaje jak najbardziej oczywiste. W tej sytuacji Karol Nawrocki może tylko to pokazać, tak w dużym uproszczeniu. No i nie do końca oczywiście może siedzieć z założonymi rękami i czekać na rozwój sytuacji w procesach sądowych, które wytoczy, bo oczywiście będzie musiał też aktywnie zwalczać i podawać jakieś kontrargumenty w momencie, kiedy druga strona, czyli Onet i dziennikarze Andrzej Stankiewicz, Jacek Harłukowicz będą się tam przed sądem, powiedzmy, wyginali i przedstawiali swoją wersję zdarzeń. Natomiast piłeczka przechodzi do Onetu i do oczywiście dziennikarzy. Słuchając jednak tych relacji, no mam wrażenie, skoro to było śledztwo dziennikarskie trwające wiele, wiele miesięcy i słyszę też w wypowiedziach redaktora Bartosza Węglarczyka, który ciągle mówi o uzasadnionym spo- społecznie interesie,
Powiedz mi, Tomku, czy ty uważasz, że ta historia, jak dla, gdybyś teraz miał decydować o tym, na kogo głosować, albo może jesteś zdecydowany i może na przykład byłbyś w gronie wyborców, którzy wybrali pana Nawrockiego w drugiej turze, żeby na niego głosować. Czy uważasz, że to by miało dla ciebie znaczenie, sama ta informacja, abstrahując od wszelkich innych informacji, a dzieje się wokół pana Nawrockiego dużo i też mam nadzieję jakoś tam w dalszej części programu o tym wspomnimy, ale czy ta informacja wywarłaby na tobie wrażenie, czy uważasz, że miałaby znaczenie dla ciebie przy podejmowaniu decyzji?
tym, żeby podawać te informacje dalej, bo ten uzasadniony społeczny interes jest jak najbardziej. No, jeżeli kandydat na prezydenta ma jakąś kryminalną przeszłość albo zachowywał się niemoralnie w przeszłości, to potencjalni wyborcy muszą o tym wiedzieć i mogą mieć to na względzie, kiedy będą podejmowali decyzję o tym, na kogo zagłosować w drugiej turze wyborów. To jest jasne. Społeczny uzasadniony interes jak najbardziej w tym wszystkim jest. Natomiast powtarzanie tego jak mantra wskazuje na to, że nad całą sprawą musiał też czuwać cały tak zwany dział prawny Onetu, czy też prawnicy Onetu, którzy musieli monitorować, jak wygląda przebieg pracy nad tym materiałem, na podstawie czego został stworzony i też samemu ocenić, czy jakie ryzyka wynikają z opublikowania czegoś takiego.
On nas nie mógł pozwać w trybie wyborczym, bo on ten proces by po prostu przegrał. Dla niego przegrana w czwartek czy piątek przed wyborami to byłaby katastrofa. Katastrofa. I to wszystko, panie Karolu.
Ale on by mógł pozwać, tylko nie ma takiej decyzji. Jest decyzja, żeby po prostu to odłożyć de facto na półkę. Bo faktycznie, i to ludzie w samym PiSie mówią, gdyby się okazało, że oto my składamy tutaj, PiS, sztab Nawrockiego, pozew przeciwko tobie, przeciwko Onetowi i Jackowi Harłukowiczowi w trybie wyborczym, To byłoby orzeczenie przed e, głosowaniem i, i oni świadomie podjęli decyzję, nie wchodzimy w takie ryzyko.
Tegośmy pragnęli.
Z racjonalnego punktu widzenia jak najbardziej rozumiem, dlaczego Karol Nawrocki nie chce wchodzić w to postępowanie w trybie wyborczym. Oczywiście z jednej strony, czego ja nie jestem w stanie zweryfikować, mogłoby być tak, że faktycznie te doniesienia Onetu są prawdziwe i wtedy po prostu to by jeszcze bardziej wybrzmiało i te echa by jeszcze bardziej gdzieś tam się niosły po całym kraju, że Karol Nawrocki robił to, co robił, to, co mu się zarzuca w tym całym artykule, bo z pewnością wszystkie tutaj media jakiekolwiek i media społecznościowe by o tym trąbiły. Drugą rzeczą taką praktyczną jest to, że skoro Onet i redaktorzy są przygotowani na ten proces i zbierali materiały przez wiele, wiele miesięcy, to trudno oczekiwać, żeby druga strona, Karol Nawrocki i jego prawnicy, w ten sam sposób proporcjonalnie mogli się przygotować do obrony w takiej sprawie, albo żeby wykazywać swoje racje, żeby przygotować jakieś dobre argumenty, żeby też dobrze zapoznać się z tym, na podstawie czego stworzony został ten artykuł. Także ten tryb wyborczy oczywiście tutaj dlatego jest tak mocno niejako prowokowany, nie tylko w sumie przez samych dziennikarzy, ale też przez różnych polityków, bo ustawia Karola Nawrockiego w bardzo, ale to bardzo niekorzystnej pozycji i wydaje mi się, że też niewiele miałby do zyskania, ryzykując przegranie, przede wszystkim na przykład mając świadomość, że coś tam może wypłynąć niekorzystnego dla niego. Ryzyko przegranej, wydaje mi się, że w oczach wyborców, czy też tych osób, które się na przykład wahają, miałoby większe znaczenie niż to, że Karol Nawrocki wygra. Tak mi się wydaje w tym momencie, więc tutaj akurat racjonalnie i też strategicznie rozumiem, dlaczego oni tego nie robią, a z drugiej strony dlaczego druga strona, właśnie politycy, czy też sami dziennikarze tak no, wyzywająco tutaj zachęcają, choć Karol na solo. Ale Karol tym razem jakoś za bardzo nie chce. Z punktu widzenia satysfakcji nad ewentualną wygraną dla Karola Nawrockiego w procesie o ochronę dóbr osobistych, bo kwestie procesu karnego trochę innymi prawami się rządzi. Natomiast jeżeli chodzi o te dobra osobiste, to niestety, ale środowisko PiSu samo na siebie trochę ukręciło bata, bo niedawno doszło do takiej dosyć, bym powiedział, absurdalnej z punktu widzenia praworządności sytuacji, gdzie większość sejmowa, parlamentarna, wtedy Zjednoczonej Prawicy, uchwaliła specjalnie pod Jarosława Kaczyńskiego przepisy tylko dlatego, żeby Radosław Sikorski nie mógł wyegzekwować od niego kwoty siedemset tysięcy złotych na opublikowanie przeprosin właśnie w Onecie, bo Jarosław Kaczyński przegrał proces z Radosławem Sikorskim o naruszenie dóbr osobistych i został zobowiązany do opublikowania przeprosin. I w tej sytuacji na pomoc ruszyła właśnie większość sejmowa, uchwalono szybko takie przepisiki, z których wynika obecnie, że, że można oczywiście żądać od przegranego, żeby opublikował swoje przeprosiny, ale jeżeli ten nie będzie chciał tego zrobić, to co najwyżej grozi mu tutaj odpowiedzialność do piętnastu tysięcy złotych i uprawniony może opublikować za przegranego przeprosiny w czymś takim jak Monitor Sądowy i Gospodarczy. To jest taki periodyk, w którym są różne takie bardzo nieciekawe obwieszczenia dotyczące spółek na przykład. Nikt tam generalnie nie zagląda. Tak? To jest takie bardzo sformalizowane pismo, to nie jest tak, że tam się czyta jakieś artykuły, tam to jest bardzo taka instytucja raczej znana lepiej prawnikom i w zasadzie tylko prawnikom. No, nikt tam po prostu nie, nie zagląda. Więc mamy sytuację, w której pod jedną osobę w państwie zmieniono przepis po to, żeby uniknąć odpowiedzialności finansowej, dosyć dużej, to jest, to jest oczywiste. Natomiast no teraz to jest, wychodzi na to, że to jest jednak miecz obosieczny. Jakby Karol Nawrocki chciał tutaj Onet z tego tytułu pociągnąć do odpowiedzialności, no to za bardzo nie będzie miał narzędzi do tego, żeby wyegzekwować właśnie od nich coś takiego jak opublikowanie przeprosin w, na łamach właśnie ogólnopolskich periodyków. Tak, tego nie będzie mógł zrobić. Także tutaj gratulacje dla wszystkich, którzy przyłożyli do tego rękę. I żeby nie być gołosłownym, tutaj będę się posiłkował słowami Sądu Najwyższego, który stwierdził, że nie jest bezprawne w rozumieniu artykułu dwudziestego czwartego paragraf jeden K C opublikowanie materiału prasowego naruszającego dobra osobiste, a zawierającego informacje nieprawdziwe, jeżeli dziennikarz, działając w obronie uzasadnionego interesu społecznego, zachował szczególną staranność i rzetelność przy zbieraniu i wykorzystaniu tego materiału. Ocena stopnia staranności wymaganej od dziennikarza na podstawie artykułu dwunastego ustęp jeden punkt jeden prawa prasowego powinna uwzględniać źródło pochodzenia informacji. Nie można podzielić poglądu, że wypowiedzi pochodzące od osób trzecich mogą być publikowane bez jakiejkolwiek weryfikacji. I tutaj Sąd Najwyższy dał do zrozumienia, że nie jest tak, że dziennikarze nie odpowiadają za wypowiedzi osób trzecich. W tym wypadku w zasadzie ci panowie, którzy zgłosili się do ewentualnego świadkowania, na pewno nie będą odpowiadać w żaden sposób za swoje słowa, bo to Onet je opublikował, to Onet wyciągnął od nich pewne oświadczenia, a jeżeli będą składali swoje zeznania przed sądem, żeby potwierdzić to, co Onet napisał w artykule, czy też autorzy artykułu w zasadzie, no to wtedy tutaj nie ma żadnych dla nich ryzyk najmniejszych. Natomiast dziennikarze Onetu i sam Onet muszą wziąć na siebie odpowiedzialność za to, że dalej podali te słowa, w których stwierdzono wprost, że Karol Nawrocki zajmował się procederem sprowadzania prostytutek do hotelu. Jeżeli jednak to, co mówi redaktor Stankiewicz, to jest, że oni podjęli starania w kierunku tego, żeby zweryfikować wiarygodność tych relacji, no to w tej sytuacji raczej będą mogli uniknąć odpowiedzialności. Na, gdyby im się już waliło, paliło, gdyby ustalono, że Karola Nawrockiego tam w ogóle nie było, to w tej sytuacji na pewno będą bronić się właśnie w ten sposób, że zrobili ze swojej strony wszystko, żeby potwierdzić te doniesienia. I przypominam, że też tutaj wskazywano, że inne źródła typu jakieś osoby współświadka Ich rewelacje, które podawali na temat Karola Nawrockiego, były przez Andrzeja Stankiewicza odrzucane.
Żadnym ze źródeł tekstów naszych nie jest pan Jacek Murański, który jest freak fighterem. W naszym tekście jest napisane jasno, że nasi, nasi informatorzy, dwaj informatorzy to są ludzie, którzy nie wywodzą się z półświatka, nie wywodzą się ze środowisk kibolskich ani z freak fightów, dlatego że mamy niebywale ograniczone zaufanie do tych środowisk. Ci, którzy z nami rozmawiali, tych dwóch świadków, którzy są gotowi zeznawać, to są zwyczajni ludzie, którzy pracowali w Grandzie na ochronie z Karolem Nawrockim, żeby dorobić sobie podczas studiów.
Wykazanie przez dziennikarza, iż przy zbieraniu i wykorzystaniu materiałów prasowych działał w obronie społecznie uzasadnionego interesu oraz wypełnił obowiązek zachowania szczególnej staranności i rzetelności, uchyla bezprawność jego działania. Więc macie tutaj czarno na białym, że sądy, oceniając tego typu sytuacje, na pewno będą badały nie tylko to, czy to, co zostało powiedziane przez tych panów i może wynika też z innych źródeł dowodowych, rzeczywiście miało miejsce, ale również to, jak Andrzej Stankiewicz i Jacek Harłukowicz pracowali nad tym materiałem. A jestem przekonany w stopniu graniczącym z pewnością, że skala tego zarzutu była tak duża, że tu nie jedna głowa wisiała nad, tą, nad tym materiałem i tak jak już wcześniej wspomniałem, na pewno przeszedł on przez ręce prawników, także sprawa nie jest taka oczywista w tym względzie, że to tutaj jest jakiś paszkwil. Że podsumowując, Karol Nawrocki musi wziąć pod uwagę dwie rzeczy, czyli raz, że jeżeli przegra na gruncie prawdy i fałszu, to to go przekreśla z jakiegokolwiek życia w sferze publicznej i sprawowania jakichkolwiek funkcji publicznych, również moim zdaniem szefa I P N-u. Natomiast jeżeli to by mu się udało, to tak czy inaczej jeszcze jest ta potyczka o kwestię tego, czy, czy ci dziennikarze dołożyli należytej staranności, tak i rzetelnie przygotowali ten materiał. Bo jeżeli w określonych scenariuszach wykażą, że no, inaczej się nie dało i nic więcej się nie dało wycisnąć, a to było takie przekonujące, oczywiste i mamy tutaj oświadczenia panów, a oni przecież nie mają żadnego interesu w tym, żeby pomawiać Karola Nawrockiego, bo po co? No to, no to wtedy tak czy inaczej Karol Nawrocki przegra ten proces. Ale oczyści swoje imię, tak? To jest jednak coś, co trzeba mieć w, na uwadze. Pozostają jeszcze kwestie odpowiedzialności finansowej i zadośćuczynienia za krzywdy, bo w tej sytuacji, w związku właśnie też z tą zmianą, której PiS się dopuścił, że się tak wyrażę, sądy trochę zmieniły swoją tendencję w orzeczeniach, bo jasne się stało, że opublikowanie przeprosin jest ciężkie do wyegzekwowania i w związku z tym pokrzywdzony działaniem, czy to właśnie tutaj naruszeniem dóbr osobistych, nie za bardzo może w ten sposób uzyskać jakąkolwiek satysfakcję, więc to się przełożyło na to, że teraz odszkodowania są zasądzane większe, tak? I wtedy teraz sąd będzie musiał zważyć, ile kosztuje krzywda w postaci tego, że o Karolu Nawrockim w ten sposób się powiedziało w takim momencie też kampanii. No, czy to miało wpływ na wyniki wyborów, to nigdy nie będziemy w stanie tego powiedzieć, albo nie będzie się dało nigdy, moim zdaniem, udowodnić tego w sądzie. Natomiast no, biorąc pod uwagę skalę zarzutu, moment, w którym on padł, na pewno jest, można to jakoś tam zmonetyzować, żeby uśmierzyć, powiedzmy, doznania negatywne związane właśnie z czymś takim. Natomiast już widzieliśmy w sprawie Sylwestra Wardęgi, tak, odnośnie zniesławienia Marcina Dubiela, że z kolei sądy karne są też teraz bardziej skłonne do większych kar niż to wszyscy do tej pory przywykliśmy, więc nie można wykluczyć tego, że dziennikarze mogliby zostać, gdyby okazało się, że też nie przyłożyli się do swojej roboty i że te doniesienia są nieprawdziwe oczywiście, no to wtedy ta kara, myślę, finansowa mogłaby być bardzo, ale to bardzo wysoka, tak samo właśnie zadośćuczynienie w procesie cywilnym. Natomiast odszkodowania za straty materialne, czy też utracone korzyści, no to tutaj już za bardzo miejsca na to nie widzę, no bo to, co dzisiaj Karol Nawrocki może stracić, to ewentualnie właśnie szansę na urząd prezydenta R P, a to no, ciężko to zmonetyzować, tak? Także to raczej tutaj się za bardzo nic nie uda, tak w tej chwili mi się wydaje. No dobrze. To tyle, jeżeli chodzi o powództwo Karola Nawrockiego przeciwko Onetowi, Andrzejowi Stankiewiczowi, Jackowi Harłukowiczowi. Pamiętajcie, że wszystkiego, czego się tutaj dowiedzieliście, jest objęte tajemnicą adwokacką. Nikomu o tym nie mówcie. Stawcie suba i lajka. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.